Gówno obchodzi, weź daj, daj mi Śnieżkę. Daj Śnieżkę, bo jedną ręką trzymam telefon. Gabryś!
Wołałem cię ja akurat.
Ale my cię nie znamy, Gabryś, przecież.
Ty, dobra, to znaczy moje na imię chyba, nie?
Okno otwarte, tylko że chyba jest.
Trzeba jeszcze trafić.
Tylko że patrz, tam są frajerzy. Jacyś.
Wiecie, że kamera was jak bliżej nie podejdziecie, to nie złapie.
No tak, ale tam śniegu nie ma, po co podchodzić?
No.
Chciałby ci się tak biegać w jedną i drugą stronę?
Chyba że tutaj śnieg se poustawiamy i ten.
A tu jest śnieg, żeby nie biegać.
No, ale za daleko jest. Tak to zawsze byś trafił.
Nie no, Gabryś, żeś przesadził teraz.
Żeś teraz dowalił.
Ja trafię, patrz. Widzisz? Trafiłem.
Ale tam nikogo nie ma nawet.
A teraz wam pokażę coś. Moją moc.
A nie, no ktoś tam był.
Słyszę.
O, to była moja moc.
Dawajcie, chodźcie. Chodź, dawać, dawać.
Czekaj.
A. Spierdalamy, panowie. Dobra. Ej, idioci. Dawać, chodź.
Wyjrzała przez okno, teraz jej headshota.
Oh my, oh my figure. Ta.
Wracamy?
Ale schowała się.
Wracamy zaraz.
Nie gadaj. Ta, jeszcze jak będziemy wracać, to jeszcze jedną serię skminimy.
Tylko dopóki lekcji nie ma, bo to przerwa jest. Chodź, posiedzimy tam, porzucamy.
No, ale jak wezmę po nauczyciela pójdą, to będzie niemiło.
Oj tam, oj tam.
Chociaż tak nam nic nie, zro- nie zrobią, bo ten. My już nie do tej szkoły.
Jak coś to nie my.
Tylko, tylko tacy, takie pedały przed chwilą tędy uciekały, a my...
A my pedofile.
Ale wtedy wezmą mi...
My pedofile gwałcimy się.
My jakby co, my jesteśmy pedofilami.
A nie, bo...
Gwałcimy się.
Nie, ja się nie, ja nie, nie, ja nie jestem
Gwałcimy.
Jesteś
pedofilem.
A zresztą
pedofilem w
Nie.
jesteśmy pedofilami, gwałcimy to dziecko przez witocza.
<laughs> Gwałcimy dziecko przecież. Tyle.
No przez, przez Wi-Fi.
Czekaj.
Ja jak nie będzie kodu, to przez Wi-Fi.
Ej, co mnie rzucasz? Zamknij. Ty, to już okno jest pęknięte.
To jest pęk...
Dobra, przestań już.
To, to jest pęknięte tak.
Ty, lol. Lol. <laughs> Spierdalać ludzie! <laughs> Chodź, co to jest?
Dobra, radzę uciekać, bo teraz na pewno koło, po kogoś przyjdą.
<laughs> Jezu, dobra, spadamy. Ale jak teraz?
No tędy normalnie.
No chyba się pojebało.
Ale zakryj się twarz, nie?
Ja już nie muszę.
To nie trafić, nie?